Zapraszam na opowieść o tym, jak pewien wąsaty hydraulik stał się, no właśnie, największą ikoną gier wideo na świecie. A wszystko to na przestrzeni ostatnich 40 lat.
No właśnie, spójrzmy na to. Jak to możliwe, że ta garstka pikseli po lewej stronie przekształciła się w tak niesamowicie szczegółową, globalną ikonę, którą widzimy po prawej? To doprawdy niesamowita transformacja.
No dobrze, zanurzmy się w tę historię od samego początku. A początek jest, cóż, dość zaskakujący. Bo wszystko zaczęło się nie od wielkiego bohatera, ale od zwykłej technicznej konieczności w salonach gier.
Rok 1981. Automaty do gier i tytuł Donkey Kong. Co ciekawe, główny bohater wcale nie nazywał się Mario i nie był hydraulikiem. To był cieśle, znany po prostu jako Jumpman.
I teraz dochodzimy do czegoś naprawdę fascynującego. Cały ten ikoniczny wygląd, który znamy na pamięć, wziął się z ograniczeń graficznych tamtych czasów. Czerwona czapka, bo łatwiej było ją narysować niż animować włosy. Wąs zakrywał trudne do pokazania usta, a kombinezon, cóż, dzięki niemu było widać, jak porusza rękami. Genialne w swojej prostocie.
I zobaczcie, jak szybko to wszystko się potoczyło. W zaledwie 3 lata. W 81 debiutuje jako Jumpman. Rok później dostaje imię Mario i zawód hydraulika, a w 83 pojawia się jego brat, Luigi. I tak w mgnieniu oka powstały fundamenty pod całe przyszłe królestwo.
I tak od postaci z automatu przechodzimy do momentu, w którym Mario praktycznie uratował całą branżę gier. Zobaczmy, jak zbudował świat, który dzisiaj jest znany absolutnie każdemu. Rok 1985. To jest ta data, którą naprawdę trzeba zapamiętać. To właśnie wtedy wszystko się zmieniło. Na rynku pojawia się Super Mario Bros. Na konsolę NES i reszta jest historią.
A to nie była po prostu kolejna gra. Super Mario Bros. Zdefiniowało cały gatunek. To tutaj, na taką skalę zobaczyliśmy przewijany w bok ekran. To ta gra dała nam ikoniczne power-upy, jak Super Grzyb, i to ona ustaliła tę klasyczną fabułę. Uratuj księżniczkę przed Bowserem. Krótko mówiąc, ta gra stworzyła podręcznik zasad dla wszystkich platformówek 2D na lata.
Mając tak niesamowicie mocny fundament, Nintendo poszło za ciosem. Formuła 2D była dalej doskonalona, najpierw w Super Mario Bros. 3, a potem w Super Mario World. Świat Mario nabierał głębi, pojawiały się nowe postacie.
I ta tabela świetnie to pokazuje. W 1988 roku dostajemy mapę świata i strój Tanuki. 2 lata później w Super Mario World pojawia się Yoshi. A rok 92 to już w ogóle narodziny rywala, Wario, i pierwszy spin-off, czyli Super Mario Kart, który zapoczątkował zupełnie nową, mega popularną serię. Widać wyraźnie, jak to uniwersum rosło.
Dobrze, Nintendo miało już perfekcyjnie opanowane 2D. Co dalej? Dalej było wyzwanie, które wydawało się monumentalne. Chodziło o przeniesienie Mario w zupełnie nowy wymiar, w 3D.
I trzeba zrozumieć, że to nie była zwykła zmiana grafiki. To była rewolucja. W 1996 roku gatunek platformówki 3D praktycznie nie istniał. Trzeba było na nowo wymyślić wszystko: ruch, kamerę, projekt poziomów. I to właśnie Super Mario 64 stało się tym wzorcem, który pokazał wszystkim, jak to robić. Jak więc Super Mario 64 tego dokonało? Po pierwsze, sterowanie analogowe, które dało precyzyjny ruch w 360 stopni. Po drugie, dynamiczna kamera, którą można było sterować. I po trzecie, otwarte światy zamiast liniowych poziomów. Te trzy rzeczy to dosłownie fundamenty, na których zbudowano niemal każdą późniejszą grę 3D. Skoro Nintendo złamało już kod na idealną grę 3D, można by pomyśleć, że teraz będą odcinać kupony. Nic bardziej mylnego. To właśnie wtedy zaczęła się era nieustannej, wręcz szalonej kreatywności. Bo misja się zmieniła. Już nie chodziło tylko o to, by udoskonalić gatunek. Chodziło o to, by z każdą kolejną grą kompletnie zaskoczyć gracza.
I spójrzmy tylko na ten katalog pomysłów. W Sunshine dostajemy plecak na wodę. W Galaxy bawimy się grawitacją na kulistych planetach. Potem Mario Maker daje nam narzędzia, żebyśmy sami tworzyli poziomy. W Odyssey czapka Mario pozwala przejmować kontrolę nad wszystkim. A ostatnio w Wonder mamy psychodeliczne efekty wywracające planszę do góry nogami. Właśnie ta ciągła innowacyjność sprawia, że seria jest świeża nawet po 40 latach.
No dobrze, ale dziedzictwo Mario to coś znacznie więcej niż tylko same gry. Wpływ tej postaci wykracza daleko, daleko poza świat wirtualnej rozrywki.
Mówimy tu o ponad 40 latach. To szmat czasu. Przez te wszystkie dekady Mario był i wciąż jest stałym, nieodłącznym elementem popkultury.
Oczywiście, sercem tego wszystkiego są gry, ale spójrzmy na resztę. Gigantyczny rynek gadżetów, filmy, seriale, a nawet parki rozrywki. To pokazuje, że Mario to już nie tylko postać z gier, to globalna marka i prawdziwy fenomen popkultury. Więc co jest kluczem do tego sukcesu? To tak naprawdę trzy filary. Po pierwsze, absolutna innowacja, która pchała branżę do przodu. Po drugie, uniwersalny urok, prosta historia, która trafia do każdego. I po trzecie, ikoniczny branding. Ten wygląd i ta muzyka są rozpoznawalne natychmiast.
I ten cytat idealnie podsumowuje całą tę podróż. To historia o tym, jak prosty pomysł może stać się globalnym fenomenem, pod warunkiem, że stoi za nim nieustanna kreatywność i chęć do innowacji.
I to prowadzi nas do ostatniego pytania. Po 4 dekadach ciągłej ewolucji, czym jeszcze Mario może nas zadziwić? Cóż, na odpowiedź musimy poczekać. Jedno jest pewne. Znając Nintendo, ich wyobraźnia nie ma granic.